Nim y, przez fundację prowadziłeś jakby jakieś interesy i, i to
Ty za późno, za późno przyszedłeś do nas i nie ma
Oczywiście, bardzo szerokie.
doprowadzało auto, a, automatycznie do jakiegoś poziomu spierania się czy sporu.
Zdecydowanie.
To nie? A y, oni tam w tych osiemdziesiątych latach wszyscy byli tylko uczestnikami obozu.
I żyli tylko miłością do niego.
No i tylko byli uczestnikami.
No ale chcesz mi powiedzieć, że nie dostrzegali tego, że chrapie na przykład w nocy, nie można się przy nim wyspać.
Wtedy nie chrapał.
<laughs> Aha, no to nie dostrzegali, że zaciągał różne pożyczki, wydawał pieniądze, ile miał w kieszeni.
To nie wydawał.
<laughs> Nie wydawał.
To, to wtedy nie. Wtedy nie.
A, rozumiem, to później.
Wtedy był innym człowiekiem, nie?
Co tutaj powiedzieć?
Był innym człowiekiem, bo tak, y, wszystkie te, te trzy obozy, które trzy tam cztery, y, które ja przeprowadziłem, no to ja trzymałem kasę.
<laughs> Aha, no tak. To dlatego wszystko poszło, zabrakło Bogusia
To nie.
Dlatego Bogdan jest
No.
Kopcia.
dobry, a Boguś nie do końca.
A potem ja... No.
<laughs> Rozumiem, tak. Czyli to Boguś Hajdu Kopeć dodawał mu doskonałości.
No. No.
No.
Rozumiem.
Czyli uzupełniali się, tak?
<laughs> Aha, to już szukam.
I, i całą, całą kręgową kasę no nie, ja trzymałem. Nawet jak jakieś interesy robiliśmy.
No ale nie denerwowało ci na przykład, że przyjeżdżał, wydawał dyrektywy i zamiast zostać na przykład to wyjeżdżał albo pochodził.
Nie, nie było czegoś takiego.
Nie?
Był wtedy w osiemdziesiątym pierwszym, drugim, trzecim, czwartym roku, potem do pierwszego wyjazdu, który wyjechał, no nie, to był tylko y, z nami i niczym innym się nie zajmował, bo był na y, tej, y, tej pozawałowej rencie, to nie, jakieś pieniądze miał do życia, a ten, a y, niczym innym się nie zajmował, tylko tym harcerstwem, tą zabawą w harcerstwo, bo to było wtedy zabawa.
A. No, ale to nie, nie o to mi chodzi. Może po prostu nie zauważasz tego, bo te wydane zadania i stworzona społeczność powodowała, że jak Bogdan wyjeżdżał, to niektórzy dotkliwie to odczuwali, może dlatego, że potrzebowali jego obecności, choćby taka, wiesz, miłość do człowieka, przyzwyczaili się tak.
No. No, bo przyzwyczaili się. Przyzwyczaili się do niego, no ale do tego stopnia, że nawet wszystkie te interesy finansowe w tym osiemdziesiątym trzecim, czwartym czy tam drugim roku, reprinty książek nielegalne, sprzedaż tych książek, to wszystko te finanse prowadziłem ja, no nie?
<laughs> Czy jesteś po prostu odpowiedzialny za to?
No.
To dobrze.
I wystarczało nam wtedy y, tych pieniędzy y, na pójście do knajpy, no nie? Znaczy, no nie na wódkę, no nie? Ale na kawę się chodziło, no nie?
<laughs> Rozumiem.
Na kawę się chodziło, jak się gdzieś jechało, to zawsze było pieniądze na, na no bo trochę było zawsze delegacja jakaś się rozliczało, no nie?
Mhm.
Trochę było zawsze jakichś tych takich pieniędzy, że jakoś to rozliczyliśmy wszystko. No nie?
Ciekawym wątek, wątkiem jest to, że jesteś chyba jedyną osobą, która sama utrzymywała taki dystans do Bogdana, taki ojcowsko-synowski, zawsze do niego mówiłeś druhu, Bogdanie, prawda?
Zawsze. Tak.
A możesz coś o tym?
Znaczy, myślę, że wtedy to nie? Wtedy tak to było.
Prokopczyk też kręci tego.
Potem myśmy z Elą poszli do pracy do komendy chorągwi, no nie? I Był nawet okres jakiś taki, co nie, że wtedy my jako pracownicy, on trochę tymi sprawami suchorzeckimi, potem twoją chrypą, to nawet tacy trochę upierdliwi byliście, no nie?
<laughs> Tak.
Dawaliście popalić, no nie? Ale zawsze wtedy było tylko właśnie druhu, no nie?
Dlatego mówię, że w tych naszych, kiedy, kiedy my pracowaliśmy już i w dorosłym życiu, to już wtedy były właśnie pewne rzeczy, gdzie Bogdanowi się wydawało, że my możemy to zrobić, a my też byliśmy uwarunkowani yy, szefami nad nami.
No.
I, I nie do końca mogliśmy sobie pozwolić na to, żeby po tej linii Bogdana działać.
No tak, no ale co było pierwsze? Dyrektywa, żebyś pojechała do Racławic, czy jednak jakiś zachwyt tym człowiekiem?
Nie, no oczywiście, że zachwyt. Przecież Racławice to były osiemdziesiąty czwarty, a zachwyt był osiemdziesiąty.
No i co to za zachwyt? Jak pamiętasz swoje pierwsze spotkanie z Bogdanem?
<clears throat> Znaczy wiesz, no pierwsze spotkanie, no to, to wiesz, to co ja mówiłam, ja się, ja yy, nie miałam prawdziwego harcerstwa, ja nie znałam prawdziwego harcerstwa, ja prawdziwe harcerstwo zobaczyłam dopiero w Trzech Morgach. I, i, i generalnie to była ta fascynacja tym człowiekiem, który, który no po prostu był, po prostu był.
On miał coś takiego nawet, nawet Jasiu Krzywda, no nie? Który był, ja wtedy byłem młodym pracownikiem, a kwatermistrzem chorągwi był Jasiu Krzywda, no nie? W tym osiemdziesiątym czwartym, piątym, szóstym roku. Potem już nawet był taki, że nawet jak przyszedł do Jasia tego Krzywdy, to ten
Śniadanie mistrzów.
On sobie nie powie.
Nie.
mówi, że i mówi, że jest potrzeba pojechać do Bóbrki, bo tam wtedy chyba nawet Kasię przewoziliśmy jakieś rzeczy. Nie wiem w którym roku.
Hmm. Buksem?
No, nie, nie do Bóbrki. Do, nie, do Bielska, no, do twojego domu.
Bubka była osiemdziesiąt pięć, sześć. Do babci.
No, po jak,
Maciek się miał urodzić, czyli osiemdziesiąt siedem.
no, i jeszcze wtedy Jasiu, ja pamiętam, że z, właśnie z Jasiem Krzywdą, Tarpanem, no,
Dynie wiozłeś i rozwi- rozwaliłeś się w Orelcu. Wszystkie te dynie wypadły nam z samochodu i tak leciały.
no może to dyni nie pamiętam, no nie, ale nawet Jasiu Krzywda, no nie, wstaliśmy o czwartej czy o którejś rano, pojechaliśmy tam do, do Bielska, no nie, nie wiem jak to,
Do Żywca, do
Węgierskiej Górki.
do Węgierskiej Górki, załadowali wszystkie rzeczy i pojechali tarpanem rozlatującym się w Bieszczady, no nie?
Węgierskiej Górki. Tak, tak.
No. Także,
No dobrze, to kto pierwszy z Bogdanem miał styczność? Ty czy, czy Ela?
Nie no, Boguś.
Bogu.
Nie, czy nie, razem.
to znaczy, to znaczy, moja styczność była taka.
Wróciłem z tego obozu, z tego, z Jasieńczyka, po drodze lekko tam, nie wiem czy zakochany, czy nie zakochany, z drugim takim, nie, z drugim takim chłopakiem, ten, nie, pojechaliśmy z Krakowa odwieźć dziewczynę do Kołczewa, do Fedyrki Jurka na obóz.
W bajce. W chłopaku.
Tam spotkałem e, Sprawskiego, którego w ogóle nie kojarzyłem. On potem mnie tam pamiętał. I chcieliśmy na tym obozie zostać, nie? Z tym. Yy, Z tym, z tym chłopakiem, to nie? Co byliśmy. On był o, o, ten, oboźnym na obozie yy, podobozu szkoleniowego, ja byłem oboźnym zgrupowania. A ona była u Reginy Pytlik, zastępcą komendanta tego obozu szkoleniowego. To była chorągwiana akcja szkoleniowa Chorągwi Krakowskiej w Jasieńczyku. Ale Fedirko nie przyjął nas na ten obóz, nie? No.
Z odrzutu zjawili się w Trzech Morgach.
Dziewczyna została, zos- dziewczyna została, a myśmy wrócili. Chłopak pojechał do domu, bo to był ze szkoły, mieszkaliśmy w internacie, no nie?
A ty postanowiłeś się z nią ożenić.
Nie. A ja sobie myślę tak, no co tam, do domu co będę na wieś wracał, to nie? Zadzwonię do chorągwi, zapytam się, czy ta moja drużynowa ze szkoły, co tam była, jedzie na ten obóz y, y, C A S-u do ten, do, do Trzech Morgów. No i dzwonię do chorągwi i odebrał Szetterli, nie? No i tam to jest, sprawdza na liście tego, mówi, nie ma takiej, to nie? Tego. No to ja mówię, czy ja mogę przyjechać ten, przy, za nią pojechać na zastępstwo, no nie? No przyjeżdżaj, na Dąbiu jest zbiórka. Nie? W szkole tamten, bo tam e, nieobozowa akcja letnia chorągiew prowadziła i ta zbiórka przedwyjazdowa do, do Trzech Morgów, nie? Była ten, była na tym Dąbiu chyba jedną noc, oni tam nocowali czy dwie.
Mhm.
I jak ja już przy, przyszedłem, no nie, to wszyscy ci uczestnicy Sprawski, Widurek, nie wiem czy E, bo L F w ogóle wtedy nie kojarzyłem, no nie? I, <laughs> I już większość tych ludzi tam na, tym, na tej zbiórce przedobozowej była, no nie? No i jakoś żeśmy gdzieś siedzieli, czy coś, co opowiadałem wczoraj, no nie? No i ten wziął ten przewodnik tego, tego co robiłem, no byłem oboźnym zgrupowania w Jasieńczyku, to nie, u Reginy Pytlik, nie? Tego. To weź oboźnym.
<laughs>
No i tak zostałem oboźnym Centralnej Akcji Szkoleniowej w Trzech Morgach.
Aha.
No. I potem się już mnie musieli wszyscy słuchać.
Aha.
No.
A na wieś się mu nie chciało
No. No.
No a kiedy się pojawiła Ela Kopeć?
wracać.
Nie, ona była w osiemdziesiątym pierwszym roku na obozie, w osiemdziesiątym drugim roku była na obozie przecież, w Tucznie. W osiemdziesiątym trzecim, nie, w osiemdziesiątym trzecim nie ten, nie,
Czy wtedy jeszcze nie zwracała twojej uwagi?
Nie była, bo byłam na żeglarskim obozie
nie była, nie? I w osiemdziesiątym czwartym
Aha.
z Orogenem.
Szetterli kazał jechać do Racławic, no. Na kolonię.
A, rozumiem. Czyli on był sprawcą.
No.
Znowu.
Tak, tak, bo Boguś miał mi jakieś książki z Borsuczej
Tak, no z ten, od, z tej, tam mieliśmy bazę tą programową w pokoju u tej, u, no, ba, balon, co miał ten pokój, co mieli mieszkać, a potem na Meissnera dostali mieszkanie i myśmy tam przez rok mie-, mieli bazę, no nie?
Tak.
Książki, kanadyjki porozkładane, pięć sześć osób mogło nocować w tym pokoju, no nie? Bo ale to miał z góry chyba za rok zapłacił, no nie? I nie mógł tych pieniędzy odebrać, bo tam jak umowę podpisał, nie mógł zerwać.
Mhm.
No i przez rok czy przez ileś żeśmy tam ten. Było świeżo wymalowane, to nie? Taka, w takim domu jednorodzinnym jakiś jeden pokój mieli, oni wtedy z Jolą tam mieli mieszkać.
A gdzie to było?
Na Borsuczej.
Na Borsuczej.
W Krakowie.
W Krakowie Borsucza to jest przecznica z Kapelanki któraś tam.
No dobrze, ale jak pojechałeś na ten obóz do tych trzech morgów jako oboźny, wiedziałeś, jak to robić?
Już byłem oboźnym zgrupowania w tym Jasieńczyku, chorągwianej szkoły instruktorskiej, to coś żeśmy tam robili na tym
Chorągwianego.
A ten Jasieńczyk to gdzie jest?
obozie. W Muszynie.
Muszę.
W Muszynie było, nie, no. To była baza chorągwi krakowskiej i
Gdzie te Racławice są?
Ale Racławice, to co była kolonia?
komenda chorągwi prowadziła tam głównie obozy w tych siedemdziesiątych latach i początek lat osiemdziesiątych dla wszystkich tych małych hufców takich
No. Jak na Olkusz jedzie, jak Wierzmanowice. Tylko nie wiem, czy to były te Racławice Hop,
Wiem, wiem, wiem. Właśnie,
powiatowych, no nie?
czy...
bo tak cały czas słyszę, nie mogę
Wtedy to były gminne, bo nie było
Ale to
umiejscowić, gdzie
powiatów,
chyba nie były te Racławice Hop.
one.
które no nie były w stanie same gdzieś jechać na obóz.
No wiem. No dużo jest takich kolonii.
I, i ta baza nawet jeszcze służyła, bo osiemdziesiąty rok to było do, raptem dwa lata po zmianie tej województw, nie? W siedemdziesiątym ósmym była reforma.
Mhm, tak.
No i Tarnów był takim mocnym ośrodkiem harcerskim, który jak powstała chorągiew tarnowska, no to się odłączyli.
Jak tam focaccia?
Ale oni jeszcze na przykład w siedemdziesiątym dziewiątym, osiemdziesiątym roku jeszcze mocno utrzymywali kontakty y, z chorągwią krakowską.
Bardzo dobre jest, tylko że no najlepsze jest świeże. Chyba takie, ale jest bardzo dobre. I tylko faktycznie już wiem, że trzeba to powciskać.
Wtedy, przez pierwsze dwa lata. To się też stąd brało,
Ja nie wiem właśnie, czy no
Mhm.
że Paweł Raj, to nie?
Adam nie dawał od razu do ciasta tych oliwek.
I Rajo, Rajowa była z Tarnowa, Paweł Raj był z
Zastanawiam.
No.
Krakowa, to nie?
Wtedy one są w cieście.
A Rajowa jak była harcerką, to nie?
Tak, tak. Ja się go zapytam, jak będę dzisiaj widziała.
Z tego, z Tarnowa i potem była księgową Brzeska, tak, to był tamten rejon.
Ale Bogdan Schutterly też był z Brzeska, więc to też w sumie tamte kręgi.
Tak.
No dobrze, ale nie drażniło cię w tych trzech morgach, że wyście zapieprzali, a oni gadali po prostu i jakieś intelektualne mieli rozważania i w ogóle zachciewało im się, nie?
Nie było takich, takich intelektualnych rozważań. Tam było tylko takie buzowanie harcerskie.
Mhm.
Aha.
Typowe buzowanie harcerskie w sensie takim, że osiemdziesiąty pierwszy rok, yy, pojawiają się yy, nielegalne reprinty książek, to nie Baden-Powellowskich, jakiś tam jeszcze.
No tak, to <laughs> drugi obieg.
Pamiętam, jak przywieźli do chorągwi bielskiej.
No. No.
Druhno Kasiu, czy to jest legalne?
No.
Skąd te książki są? A oni mi do sprzedaży przywieźli.
I, i to był obóz, gdzie byliśmy na bazie chorągwi piotrkowskiej,
Później, później.
Mhm.
centralna akcja szkoleniowa. Wszystko wykupiła główna kwatera, no nie? Zapłaciła za spanie, za te wszystkie y, organizacyjne rzeczy, a my tylko w dwie, y, w dwie chorągwie, no bo stąd nawet tak bliskie te połączenia z tym Tarnowem, że na chorągwianą szkołę, yy, znaczy na chorągiew krakowską nie było zebrać, yy, nie, nie byli w stanie zebrać yy, drużynowych starszoharcerskich na centralną akcję do głównej kwatery, żeby stworzyć normalny jakiś funkcjonujący obóz i na, na szybkiego, na siłę połączyli to z chorągwią tarnowską.
Mhm. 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 Aha.
I stąd się wzięło to połączenie.
Rozumiem.
I uzbierało się raptem czterdzieści pięć osób na ten obóz.
No i ciekawe, bo do dzisiaj widać rzeczywiście to, to krakowsko-tarnowski, no krakowsko-tarnowski wymiar.
Centralnej akcji, no,
Nawet on się w tej chwili bardziej uwypukla.
no, no, i, no, i, i to było, i stąd się wzięła właśnie ta Maria Tyka, która była z chorągwi tarnowskiej yy, ten, wydelegowana i zastęp, no, i, i zastępcą tej Marii Tyki programowym tej, tej, tego członu tarnowskiego, no nie, była Jagoda, późniejsza potem komendantka chorągwi tarnowskiej.
Ta z parasolką? Jagoda, tak.
Ona też tam była wczoraj.
I ona też była na cesie?
Tak, one były dwie, a Szetterli był zastępcą programowym po stronie chorągwi krakowskiej. I tam na tym placu żeśmy się wspólnie spotkali z tymi tarnowiakami, no nie? Namioty już takie stały, no nie? Pod takimi starymi sosnami, no nie? Już, bo już w lipcu jakieś turnusy takie chorągwi piotrkowskiej czy kogoś tam były, no nie?
Przepraszam. Myślałam, że masz tam herbatkę.
I tam żeśmy się urządzali, no nie?
Przepraszam.
Nie, nie, nie mam herbaty.
I, i myśmy to byli takie po prostu, takie ćwoki na przykład obok, y,
Aha, okej.
No Ela o tym mówiła, że się źle czuli, ten Tarnów wtedy się źle czuł, bo wyście byli tacy krakowscy.
obok była, no, no, ale nie, ale my razem potem nawet y, w stosunku na przykład do,
No, Andrzej też tak we Wrocławiu.
Andrzej też tak mówił.
do Warszawy, która przyjechała, rozbiła piękne namioty, no nie, i tam tacy byli, war-, warszawiacy to tacy byli ten. A my tutaj tak, najpierw musieliśmy się utrzeć z tymi tarnowiakami, no nie, a potem coś robić na tym obozie, jakiś program, no nie. No i on, on się sam budował, to nie, bo myślę, że nawet były jakieś pewnie wytyczne centralnej akcji szkoleniowej z głównej kwatery, które no Bogdan jako zastępca programowy i ta yy, Tyka jako komendantka dostawała, no nie, między stąd ta, ta jakaś ta, ta gra wojenna, coś tam było jeszcze, no nie, spotkanie z naczelnikiem było, no nie, w ogóle pierwszy raz w życiu w osiemdziesiątym roku, pierwszym roku, no nie, młody harcerz, który miał możliwość siąść przy ognisku z naczelnikiem, to było wydarzenie takie,
Ale resztę sami.
Skórzany skór, y, sznur.
jak, jak dziś, to jest takie wydarzenie jak dziś młody pisowiec może się z Jarosławem spotkać.
No.
No.
Tak.
To było coś takiego, nie?
Tak.
No.
Co ty możesz wiedzieć na ten temat? Byłaś kiedyś na spotkaniu PiSu?
<laughs>
Nie.
Spotkałaś kiedyś Jarosława?
Nie.
No.
Słodzone miałem?
<laughs>
Chyba nie.
Cukier ma.
No.
No ale to pierwsze spotkanie z Bogdanem to już dla ciebie było takie, że on był już tak na świeczniku, czy takie było zwyczajne?
Nie, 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 to było to, to po prostu wszystko się budziło, rodziło na obozie.
Czyli spotkałaś zwyczajnego człowieka.
Tak, oczywiście, że tak. Tylko zwyczajnego człowieka, który, który umiał z
No i
No on był wtedy młodszy od nas.
tobą rozmawiać.
Miał czterdzieści lat wtedy w osiemdziesiątym pierwszym roku.
Teraz, tak.
ja pierniczę, jak to się zmieniło, popatrz, kto by się spodziewał, no?
czterdzieści lat, myśmy mieli, ja miałem dziewiętnaście czy dwadzieścia, on równo dwadzieścia lat ode mnie.
On nawet nie miał, on czterdziesty trzeci rocznik.
No, a ja sześćdziesiąty trzeci, równo dwadzieścia lat byliśmy wtedy.
No.
Nie miał tyle, prawda? Jak, jak był na ten...
To nie miał nawet
No,
Nie miał tyle, tak, tak, bo ja
czterdzieści, trzydzieści
no,
pamiętam, że,
osiem.
no, no,
że urodziny Bogdana żeśmy już w kręgu obchodzili
No,
no.
czterdzieste.
no.
By, by, ten, by, był świeżo po zawale, no nie?
Tak.
Trochę tam wcinał tych leków, no nie?
Zawsze.
I ten, a no, ale wtedy, no nie? No. I, no i wtedy, no to był sprawniejszy niż my teraz. W sensie,
No nie wiem, nie wiem. Ja próbowałem tu Bogusia Hajduka zapytać o jakieś wyjście w góry. Potrafi mi powiedzieć tylko o wyjściu na Karłowicza, a też raczej wątpię.
to ja nie pamiętam go na Karłowiczu, że był, no nie?
No właśnie.
Nie pamiętam, ale wtedy, no ale nie, no wtedy się poruszał. Pamiętam, że, że wtedy po tym, to był w osiemdziesiątym drugim albo trzecim roku, yy, raz z, z Kwintą i z kimś pojechaliśmy na yy, jakąś zbiórkę starszoharcerską do Tarnowa, no bo wtedy te kontakty utrzymywaliśmy.
Tak.
Wtedy kierownikiem Wydziału Starszoharcerskiego był późniejszy ten taki yy, z Tarnowa, w głównej kwaterze robił karierę.
Krzysiek Sikora?
Sikora. On wtedy był w Tarnowie, rządził Wydziałem Starszoharcerskim i oni jeździli tam, yy, jak się z Tarnowa jedzie na Zakliczyn, na tą, tam schronisko jest to takie na
Sikora, no. No, on jest Tarnowa, no.
Tak.
górze, na Jamną.
Na Jamną.
No i tam na Jamną żeśmy pojechali. I tam oczywiście jako tu wielcy skauci z Krakowa, to nie? Robić tutaj porządki w, w harcerstwie starszoharcerskim w Tarnowie.
Się byli wielcy.
I efekt był taki, że tam to ognisko było i na dół trzeba było gdzieś zejść, żeby na pociąg, który jedzie z Krynicy do Tarnowa, to nie, tą trasą, dostać się do Krakowa, żeby wrócić.
Sławna strzała południa.
No, no, no. I, i, to, i ten pociąg yy, jakoś jechał tak, że to już było grubo po północy. I idziemy tym, tym nocą, tą szlakiem, chyba, nie wiem, czy Sprawski wtedy był, czy Kwinta był, już nie pamiętam kto był. I słysz...
Gromnika?
Chyba
Gromniku, do
Do Gromnik,
do Gromnika albo...
Gromnika chyba. Do Gromnika chyba.
gdzieś tam musieliśmy iść, już nie pamiętam gdzie.
Nie wiem, czy faktycznie do Gromnika tam schroniście, ale, ale albo ten.
I słyszymy tam z dala ten pociąg po prostu, że on się tłucze, bo to noc, jedzie i gwiżdże, no nie?
Albo do Ciężkowic po prostu.
Ten?
Ale prędzej chyba do Ciężkowic, bo Gromnik idzie w prawo, a tu by było ten.
Ale nam do tej stacji daleko i przyspieszamy, przyspieszamy, no nie? A Boguś wtedy nie dawał rady, no nie? No i nie doszliśmy na ten pociąg, odjechał nas. I na tej stacji, na tej stacji już nic do rana do Krakowa miało nie jechać, no nie? No i oczywiście musieliśmy być we czterech, góra w, pie- w pięciu, nie, w czterech, nie? No ale w drugą stronę jechał pociąg do Sącza. <laughs>
<laughs>
No to żeby nie siedzieć na stacji, to lepiej w pociągu. No to siadamy na pociąg do Sącza, nie? No i do Sącza, dojechaliśmy do Sącza, no nie, tamten. No ale co w tym Sączu robić, no nie? Żaden autobus nie wraca, no nie, do ten. No ale jakaś taksówka była, no nie? No to Schutterly poszedł, zmajstrował taksówkę, do Krakowa jedziemy taksówką.
Taksówką?
No, z Sącza. Miał takie zapędy lekkiego wydawania pieniędzy.
No miał, jak miał w kieszeni, to wydawał wszystko, co było, więc
Tak, tak.
No.
tak.
Niestety Adaś ma taką cechę. To siada.
No dobrze, więc wracając do tego pierwszego spotkania. Pamiętasz pierwszą rozmowę z Bogdanem?
Mnie się pytasz? Nie.
Tak.
Nie. Nie. Ja takich rzeczy... Mm, y, pamiętam swoje przeżycia, yy, ale nie pamiętam.
Czyli nie pamiętasz nawet, gdzie ten pierwszy kontakt mógł być? Obóz, tak?
Obu, tak, tak, to, to, był, to były trzy morgi, oczywiście, że tak.
No dobrze, no ale jakoś się przerodziło to później w taki kontakt bezpośredni, prawda? Z takiej druhny, która dostała, była na obozie i dostała dyrektywę kierowania, yy, kierowania yy, kolonią zuchową. No w którymś momencie przeszliście,
No ale to były dwa lata musiało minąć, prawie trzy zanim, no.
No przeszliśmy.
no, przeszliście na taki poziom, no można powiedzieć, partnerskiego współdziałania.
Przeszliśmy.
No bo Bogdan taki był, że w którymś momencie yy, ludzi włączał do takiego zespołu i dodawał dużo swobody i samodzielności.
No tak, ale to, ale no, no, no więc właśnie, no więc właśnie, no więc właśnie, no więc właśnie.
I słuchał. Miał swoje zdanie, wymuszał pewne rzeczy, ale, ale jednak słuchał. W którym momencie miałeś takie poczucie, że zostałaś potraktowana bardzo już tak podmiotowo, nie na nie zasadzie dyrektywnej, chyba że to tak jest, że, że z tą dyrektywą już idzie taka wiara w człowieka, że dasz radę.
Wrzucał.
Nie, no myślę, że, że sam fakt właśnie, że docenił ją i, i że zostanie komendantką, albo może to było tak, że nie miał kto zostać tym komendantem tej kolonii.
No raczej to jest pewne. <laughs>
I potem to została oboźną w tych, no, w suchych rzekach, to też tak mogło być, że ludzie
Ale myślisz, że on miał rękę do ludzi, czy on po prostu właśnie ludzie pod, pod jego wpływem stawali się tacy bardziej samodzielni?
podejmow-, podej-, tak, podejmowali wyzwania, mimo tego, że się bali tych wyzwań, to nie, albo nie wiedzieli, jak to zrobić, to robili to.
Tak, tak.
I wtedy uczyli się. To nie? Robiąc to, uczyli się samego siebie i, i tego, co mieli robić.
Potrafiłabyś przewidzieć, co by było, gdyby nie było Bogdana Schutterly na drodze Eli Olejarz?
No pewnie by się nie ożeniła ze mną.
To ciekawe, no wiesz, widać teraz, jakie jest wasze małżeństwo. Tu pytamy, to odpowiada.
No.
No bo tak, no tak.
No tak. Czyli co, czyli naznaczył cię tym otoczeniem, które masz teraz.
No.
No ale potrafiłabyś sobie wyobrazić na przykład tamte twoje marzenia, to gdybyś miała wtedy y, y, pójść własną drogą, to co to by była za droga? Co byś robiła?
No krawcową by była. No jak to nie?
Nie.
No skończyłaś szkołę?
Ja poszłam razem z Ulą.
No.
Nie, bo to, nie, bo to, to, to było tak, że mm, ja miałam y, skończone dziesięć lat, jak mój ojciec zmarł.
I, i ja myślę, że w którymś momencie to Bogdan stał się takim guru i stał się takim człowiekiem, który po prostu, z, z którym chciało się być. I generalnie każda zbiórka, każdy obóz, zimowisko, Bukowina, to po prostu człowiek chciał tam jechać.
No i to jest...
Chciał, chciał, chciał być, bo przecież Bogdan sam wiedział, że ja na przykład, ja byłam cichą osobą, więc ja, tak jak on, pamiętam, kiedyś powiedział w Bukowinie, w Kościelisku, czy w Bukowinie, już nawet nie pamiętam, w którym to było, ale, ale on powiedział tak, że ja słucham, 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 a <laughs> jak już wypalę, to już po prostu chaos i, i
Aha.
I zgliszcza.
<laughs> chaos i, i <laughs> nie, no tak, tak, jest cisza, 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 cisza i w którymś momencie gotuje się coś we mnie, coś tego i jest odwaga wypowiedzenia się, prawda?
Mhm.
To jest też...
Nie zabijał tej zdolności, żeby
I on, nie,
To jest,
jednak
nie, nie,
to jest jeszcze taki,
postawić.
nie.
taki, taka była, taki ten, że większość tych ludzi w tym, no bo to była specyfika, bo to jednak cały czas, nie, bo my mówimy harcerstwo, ale jednak to było starsze harcerstwo i odro-, odradzane się harcerstwa starszego w tym osiemdziesiątym pierwszym roku, no nie?
No tak.
I to byli młodzi ludzie, którzy bezpośrednio, oni troszkę mieli kontakt, bo prowadzili drużyny, to nie? Ale większość tych ludzi wtedy w osiemdziesiątym pierwszym roku, która się spotkała, to nie? Na tym obozie szkoleniowym, miała się kształcić do bycia drużynowym w szkole średniej, czyli prowadząc drużynę swoich rówieśników, nie dzieci w podstawówce.
Mhm. Czyli kształcił liderów w gruncie rzeczy.
Tak, tak, na, na obecne czasy, to nie? A skąd ci ludzie glnęli też w ogóle, w ogóle i ten, y, y, mając szesnaście siedemnaście lat, jednak chcieli się zapisywać do harcerstwa, a nie, no wódki wtedy tak nie było na porządku dziennym, ciężko było zdobyć, to nie? Więc nawet nie mieli gdzie lgnąć do tej wódki, to nie?
Nie było. Wtedy w harcerstwie na pewno nie.
No. Nie, nie, ale wódki w sklepach.
Nie, oprócz harcerstwa, wiesz, żeby iść w
W sklepach, żeby się napić,
Aha, żeby dobyć,
drugą stronę, prawda?
to trzeba było wydobyć naprawdę ten, dużo sprytu organizacyjnego.
aha.
Nie? Ale do czego zmierzam? I większość tych ludzi na przykład, tak jak do tych trzech morgów, czy potem gdziekolwiek się pojawiała, to nie, w harcerstwie starszym, to byli ludzie, którzy jakieś sytuacje rodzinne mieli, jak to się mówi, pokrzyżowane.
Mhm.
Albo rozwody, albo właśnie tak jak Ela straciła ojca, albo coś tam, albo coś tam.
Mhm.
I to byli tacy ludzie w większości przypadków pokiereszowani. I, i Bogdan też przecież po stracie, to nie,
Ale może,
No tak.
tego swojego
może po prostu,
Syna.
y, syna y, i po tym zawale jakoś umiał y, ich słuchać i umiał do nich docierać. Nie?
ale może to jest opowieść o wykorzystywaniu młodych ludzi.
No.
Nie.
Wtedy myślę, że nie było wykorzystywania, no bo, bo y, on ich nawet nie wykorzystywał, tylko y, swoją jakąś obecnością, bo nawet, nawet nie dawaniem rad, co nie? Ale swoją obecnością, albo wszyscy razem swoją obecnością doprowadzali do tego, że te ich problemy jakieś, co nie?
Oni sami rozwiązywali.
Yy, na chwilę yy, znikały, co nie?
Znikały.
Bo przecież nawet yy, to zimowisko, które było w Kościelisku wigilijne, z Wigilią, no to właśnie było dlatego, że to większość ludzi zdecydowała się pojechać, bo mieli pokiereszowane jakieś życie rodzinne, co nie?
Mhm.
I oni nawet nie wiem, czy dostawali pozwolenie od tych rodziców na takie zimowisko wigilijne, nie pojechać, czy nie, to nie? Czy po prostu brali plecak i mówili tym rodzicom, bo już takie były sytuacje, tak, tak jak ja, co nie?
Jedziemy.
Że no nie pojechałem na święta do domu, nie? Choć nie miałem jakiegoś tam zwariowanego życia pokiereszowanego, tylko trochę mi odbiło na punkcie harcerstwa, no nie?
Myślę, że może to po prostu gawęda jest tym znakiem, bo jeżeli ludzie mogli oczekiwać, że pojadą w takie miejsce i usłyszą coś takiego szczególnego od Bogdana.
No. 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 No, no. I, I myśmy sobie tam sami wtedy ugotowali tą Wigilię i potem to Boże Narodzenie, drugi dzień świąt i dopiero większość przyjeżdżała w drugi dzień świąt na to zimowisko dojeżdżała. Ale taka wąska grupka, już nie, nie pamiętam kto był na tym, tym, nie? Taka była wielka kuchnia, ten dom stoi do tej pory ten, yy, do, bo jeżdżę do Kościeliska i przejeżdżam koło tego domu, taki pusty, zaniedbany, w którym to, to zimowisko na tej Wigilii mieliśmy.
Kasiu, a tobie nie doskwierało, że w zasadzie każda uroczystość rodzinna, prawie każda, była jednocześnie uroczystością harcerską, albo pojawiali się tam zupełnie przypadkowi ludzie. Nie doskwierało ci to?
Nie, nie doskwierało.
No.
Ja z tym dzisiaj nie rozmawiam. Nie, nie doskwierało.
No ale jakieś... Nie czułaś się <clears throat> jakoś tam pomijana w jakichś decyzjach, że w sumie nie miałaś wpływu na to, kto się pojawił i...
Nie. No ale to ja zawsze byłam cicha, spokojna.
Czyli ty po prostu zawsze byłaś oddana do wykonywania misji. Takim byłaś, taką prawą ręką, lewą ręką partii byłaś.
Znaczy, gdyby Kasia nie była związana z harcerstwem, to pewnie by jej to przeszkadzało.
No, znaczy ja bardzo późno zaczęłam, yy, byłam związana z harcerstwem, bo ja tak jak poszłam do technikum, to ja pamiętam, że w pierwszej klasie technikum, jak myśmy chciały założyć harcerstwo, to nam powiedzieli, nie ma takiej opcji.
Natomiast
Albo H S P S, albo nic. I w rezultacie nie było nic, nie?
No bo to był siedemdziesiąty któryś rok.
Tak, szósty, więc w rezultacie my w technikum nie...
No, no. I to w Nowej Hu- w Nowej Hucie był H S P S, bo przecież Sprawski przyjechał w mundurze H S P S-owskim do,
Ja byłam w Bielsku
<laughs>
do, do, na, na, na ten.
Białej, nie? Bo ja byłam Bielska Chorągiew.
Ten mundur miał, nie? I potem dopiero ten zielony mundur miał drugi, z tego względu, że był yy, miesiąc wcześniej u Jurka Fedirki w Kołczewie, nie? A Fedirko wtedy yy, budował legiony, nie?
Mhm. Mhm.
W osiemdziesiątym pierwszym roku Fedirko, co afera była, to nie, wystąpił yy, na, yy, to było po, po casie, to nie?
No
Po casie, myśmy byli w sierpniu, a we wrześniu był ten zlot na Błoniach słynny w osiemdziesiątym pierwszym roku przed stanem wojennym.
tak, tak.
I Fedirko wtedy ze swoimi legionami wystąpił, czyli przyjechali na ten biwak, czarne pałatki takie, choć teraz oglądaliśmy film Legiony i nie mieli kurwa czarnych pałatek, tylko białe. <laughs> Teraz nie wiadomo, gdzie jest prawda, to nie z laskami tymi, jak no on takie po prostu miał pełno takich właśnie młodych chłopaków.
No ale nie bierzesz pod uwagę jeszcze wyraz artystyczny, bo Jurek jednak jako teatrolog to zwracał też uwagę, wiesz, żeby to się dobrze prezentowało.
Tak, tak, tak. No, no, tak, tak, tak. I on wtedy miał takich młodych chłopaków, drużynę właśnie tam, taką, tylko że on był komendantem hufca, nie?
Więc może w tych...
I on wszystko budował wokół hufca, czyli większość tych ludzi miał, ta potencjalna kadra, tak jak u nas tu w kręgu była, to u Jurka Fedirki to byli ludzie, którzy dział, robili coś w hufcu albo pracowali w szkołach, co nie? Yy, prowadzili jakieś drużyny czy gdzieś. No i Sprawski tam był wtedy w tym Kołczewie na obozie, tylko trzeba było dopytać go, skąd on się tam wziął. Czy na jakimś kursie musiał być instruktorski, bo Fedirko jeszcze w, trochę w chorągwi działał, no nie, jako instruktor. Nie? Że on się tam znalazł i wtedy ten zielony mundur miał, no nie? Ale w Nowej Hucie, a nie, i zielony mundur miał chyba dlatego, że Orogen też działał w podstawówce. No, no bo dzieci w szkole miały zielone mundury, no nie?
Tak. Tak.
A w szkole średniej były mundury H S P S-owskie, nie?
No tak.
No,